Ważne jest, gdziekolwiek jesteście, co robicie w ciągu dnia, czynicie, czy przy przejazdówach też, stanąć sobie raz na jakiś czas, odprężyć się, przeciągnąć ręce do góry za inspiracją. O, Anilicji, której nie ma. Poszła, przeszła z psami, poszła dalej. Ręce do góry dwie, rozciągnięcie. Czucie się w kręgosłup, rozluźnienie, napięcie. Czasem i o, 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 pochylenie. Ulżenie. Niepotrzebne napięcie na drogach i to podziwienie piękna Światowego Królestwa Jezusa Chrystusa z Nazaretu.